Witajcie widzowie na kolejnym odcinku na kanale. W tym odcinku będziemy maksować sobie, będziemy wbijać ranki na naszej Bell, na Belle. To jakby co, mówię wam, czy chciałem z wami nagrywać, nikogo nie ma w grze, widzę, to to nie moja wina. Jakby co. Może trochę, mo, mogli ktoś być, wtedy bym z niego nagrał, ale nikogo nie ma. I wiele się miałem pecha w ogóle widzę, czterysta dziewięćdziesiąt trzy pucharki do Megaboxa, to jest taki... Dobra, ale w ogóle mamy na szóstej mocy. To już jest coś, naprawdę. Fajnie właśnie, mamy już, bo zmierzam do dziesiątego poziomu mocy po prostu. Bo nie liczę się na żadną postać tak naprawdę. Patrz, czy niszczyciel odcinków tutaj znowu jest, czyli mój kot. Musi być od... O, jest, jest tam. Musimy być normalny odcinek z Minecraft z nowej serii. O, Mia. Se ping-ponga wzięła. Skampiła się samej tak sieć. Ale Belle ma, Belle ma w ogóle taki, taki, taki super ten dystans. Nie, nie wiem, czy na pewno lepszy, na lepszy. O Boże, ale, ale zlamiłem. Jezu. No, to nie jestem najlepszy z grań, grami, ale tak to fajna postać, fajna. Mówiłem, że nic nie wypanie. Ja, ja, ja to mówiłem. To jakby co ja to mówiłem, ostrzegałem, że nic nie wypanie. Zobaczymy. Nowa emotka teraz będzie zbierać i na oblężenie pokonaj piętnastu przeciwników. A spróbujemy sobie tutaj naszą kochaną Belle. Widzowie, tutaj wejdziemy, bierzemy sobie Belle. I, I w ogóle odcinek miał być ze Sky Factory, widzowie. Tam sobie rozbudowałem to, to sobie tam będę miał rozbudowaną. Tylko kot przyszedł, pogryzł mi wszystko i co miałem zrobić? Beznadziejny odcinek, po prostu wyszedł. Taką ma emotkę też nową. Też szybko tutaj pyk. Rozwalony. Dobrze mi to idzie tutaj. Mi na, na nie zależy na tej wygranej. Boże, ale myślę, że tak, to, tak ładnie tak to zrobię.
Tak to się fajnie tą postacią gra. Czasami się tak skupiam i nic nie mówię, bo jak mówię, to, to przegrywam zazwyczaj. Nie widzę na styk, a nie. Wszystkich nas zabił, ta wszystkim. Słabiutko, słabiutko. Też tutaj pyk, pyk. Nie, a tak to w ogóle fajnie, fajnie, fajnie się nią gra, tą nową postacią. Jest trochę sło... Według mnie ma trochę taki dziwny ten ult. Ja za bardzo w nim nie wiem, o co chodzi. Przy... Na przykład fajny miał ult, ostatni sezon był trochę lepszy według mnie, bo miał lepszego skinka trochę. A ten też jest bardzo fajny. Tamten też według mnie był trochę przesadzony, ale z drugiej strony taki ciekawy. No nie wiem, nie wiem. Według mnie oba wszystkie strony są fajne, po prostu. Widzowie. Przynajmniej miałem nędznika, czyli plus trzy, czyli na zero wychodzę, widzowie. Przynajmniej tyle. Ciekawe, czy w ogóle kiedyś będę mieć wszystkie postacie. Fajnie było w ogóle. Ja był jakiś hałas, tutaj kot, tutaj kot goni piłkę. Jakby co, widzowie. Tutaj kot to tylko jest kot, widzowie, jakby co. Mija też. I czy chcecie zobaczyć Miję w realu? Hmm, hmm, hmm. Rozwalony. Dobra, pyk, pyk, pyk. O nie! Przynajmniej tam, nie, a ten, a ten atak właśnie taki, taki O P po prostu. Bo trzy koło siebie jest tutaj on szybko. Jeden strzał i może trzech na raz walnąć po prostu. Jakby to mój kot jest. Miłusia! No nie rób teraz mi wstydu.
O nie, o, o, o nie. Double killa nam zrobił, widzowie. Tak, tak nie może być. Nie, a sama ta postać jest takie mocne dziewięć na dziesięć. Może ma mało H P, ale ona ma taki długi ten dystans tego, a to ja nie widzę postaci i strzelam do kogoś, nie wiem do czego i rozwalam. O nie. Naprawdę nic nie szkodzi, nic nie szkodzi. Szybko, szybko, pyk, pyk, pyk. Sprout zabieram wszystkie kile. Nie, ale tak w ogóle to ciekawy pomysł na postać. Myślałem, że to będzie jakaś inna postać, ale też fajnie. Spodziewałem się, że to będzie akurat taka, myślę, że ten Supercell zostanie przy temacie kosmosu po prostu. Te zmienił na gang Złotorękiego, widzę. Ciekawe. A to w ogóle jest chłopak czy dziewczyna? Um, nie wiem, widzowie. Samson też jest fajny, widzowie, fajny skinek. Chociaż za niedługo ma wejść Nekobi i Gold Nekobi i za... Nekobi? Chyba tak. Prąd. Płąd. Płąd. Płądem i widziałem płądem. Te ból, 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 ból. To chyba oni tam znaczy i po prostu daje wielki, większy damage ten w ogóle ten ult. Szkoda, ciekawe czy w ogóle kiedy ceny konto deweloperskie, fajnie by było. Od Supercella. Albo kodzik, też, też by nie pogardził tak naprawdę. Czy taki będzie taki szybki odcinek, nie będzie tego odcinka taki długi.
Nie, bo szkoda właśnie to nie działa, że... Że nie zatrzymuje tej wieczki tak jakby, albo nie ma takiego efektu jak porażenie. Jak uluje zamrożenie, to może to porażenie jeszcze, bo do tylko daje jeszcze damage i po prostu zatrzyma go. Go i na wyczki fajnie, bo to ciało, że się po prostu na, na jedną sekundę na przykład zatrzymuje. A wtedy chyba postać byłaby chyba przesadzona według mnie. Z takim jeszcze dystansem. O, nie wiem, czy zatrzyma do końca, widzowie, nie wiem, nie wiem. Ale dobrze by było. Po tej gierce tak chyba kończę, bo ci taki odcinek szybko, taki po prostu. Taki testowy nowej postaci, widzowie. Nie, wygraliśmy to. Tutaj w ogóle to pisze bot oblężniczy na poziomie dziesiątym. Szybko, tutaj szybko, widzowie, tutaj pyk, pyk, pyk. Szybko, ostatnie hity, następne hity, ostatnie hity. Dobra, widzowie. Myślę, że widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć.